Dwie skrajności, to jest nasza przyszłość. Nie widzi? To jest nasza przyszłość, a to jest nasza przeszłość tutaj. Kurde, szacun, pan jeździ takim samochodem 7.6 rocznik. Naprawdę, kurde. No i Hyundai Ioniq 5N. Pan mi tam udostępnił, posiedziałem sobie, popatrzyłem w środku, pobawiłem się tymi bajerami. Kilka sztuk w Polsce dopiero. Kurde, nie spodziewałem się, że tu coś takiego znajdę. Tak, synek?
Nie, nie dać.
O, i jedzie tutaj nasz, no jakby zabytek. Tu była jeszcze M-Power, M3. Też żeśmy sobie pogadali. Także jest fajnie. Fajnie sobie porozmawiać o tych wszystkich samochodach. Lubię motoryzację starą, nową. Naprawdę super.
To jest to zrobione?
Nie, to chyba nie jest ten diesel, co wtedy był taki poprzerabiany. Pamiętasz?
Tak.
Myślę, że chłopak, co tam miał naprawdę fajnie zrobione. GLC, widzę, pan tu chciał drugiemu wskoczyć. Fajnie, fajnie, super. Super fajnie.
To nasz kontrol testowy.
Tak. No ja Ioniq 5N. <laughs> Kurde. Jakie skrajności.
Tej Amerykaniec.
Fajne. Pewnie jakbyś go synu poprosił, to by cię przewiózł nawet tym Ioniqiem. Nie chcesz?
Wolałbym to Pontiaciem pojeździć.
A idź, no to będzie też okazja.
No, no, ciekawe kiedy.
Przyjedziesz, już sam będziesz jeździł. Jak go naprawimy.
<laughs> Ciekawe kiedy.
Nowy motor, trochę mocy i naprawdę będzie fajnie się tu jeździć. No taki Alfy, synu, no tam to jest przyszłość. To będziemy już widzieć coraz częściej, a tego jeżdżącego po torze Giulia naprawdę, kurde, pan tutaj widzę, ma fantazję. Ma fantazję i ja to popieram. Nie pod koc, tylko naprawdę za jazdę. Super. Tor Modlin, fajne miejsce, super.
Klasycznie maluch racer.
No już wszyscy ruszyli.
Cicha ta B.
Pierwszy zakręt, fajnie. O, BMK jaka cichutka, fajna. O, M-Power, proszę bardzo, M3. Ładnie poszedł. Żeby nas nie rozjechał. Co tutaj leci dalej? A, ta jedyneczka, tak?
Super.
To benzyniaczek jakiś jest. Ale fajne. Taki cichy, <laughs> aż dziwny. Czy aż ten maluch. No i GLC 43.
BMK.
AMG. Sobie śmignął. O, taki cichutki. Ale całkiem sprawny. No i mamy tu Ionika 5N. Kurde, jak zobacz. Och, ty w życiu. Tak dziwnie, bez dźwięku to tak jakby nie jechał. <laughs> No nie wiem, zapytałbym się go, czy by mnie nie przewiózł.
Amerykanie.
Widzę, tak się fajnie gadało, to...
Myślę, że się tatuś przewiezie.
No a Ioniqiem 5N raczej okazji jeździć miał nie będę, bo to przez najbliższe 5 lat. O, Charger.
A puszczone jak chodzi.
No i jest tam tutaj nasza, ja nazywam ją babcia. Oj, coś tak... No ale jedzie. Zobaczymy, jak zrobi zakręt.
Jakie mocno.
No tak może, no to po prostu testuje może, wiesz. Nie, no zobacz. O, pamiętaj, że tam nie ma wspomagania, tam nic nie ma. Ale hamulce tarczowe, widziałeś, 76 rok, można. No to Porsche to nie jeździ.
5 śmierdzę.
Jakaś tam nowa BMK, no Mazdy zaczynają się tutaj zjeżdżać. Dwa Subaru, zobacz. To też nie jest... O, Clio dwulitrowe. Jest i Honda. Jako ciekawostka, fajny maluszek. Wszystko poprzerabiane. No i tarczowe hamulce z przodu widzę. Kurde.
Bardzo.
Nie maska taka. Jaka to może być waga tego, jeśli mogę spytać? Ważyliście go kiedyś, czy nie?
Waga tam jest koło 600.
Coś koło 600 kilo, ale nigdy tego nie ważyłem.
600. No tak patrzę, że zostało tylko to, co niezbędne.
No jeszcze. To zawsze tam coś można jeszcze.
O, i to jakiś gaźnik od motocykla chyba, tak?
Tak, tak.
Patrzę, że tak jest kolektor, wszystko. No to ten ile? Z 30 będzie 5 koni? Więcej?
Więc.
Więcej? O!
Nie, nie wiemy ile, bo tam go nie mierzyliśmy nigdy, no ale koło 50 może mieć.
Pod 50? O kurde. No to sporo.
Zobacz, jaka bania.
No tak, synku, no to wiesz. Alfa wróciła, cała, cała zdrowa na razie. Tam chłopaki w maluchu fajnie sobie porobili. Tam BMK jest 2.8. Stary motor. Ciekawe.
Niezniszczalny silnik.
Taka wydmuszka.
IM trójka.
M3 jeszcze cały czas widzę śmiga. Szacun, że ktoś się jeszcze upala na torze, nie trzyma pod kocem. Naprawdę w dobrej formie. Klosz zgubiła <laughs> po drodze. Nieźle. Mogę? Dwa gaźniczki.
Tak jest, Veloce.
No to wyregulować to też takie kurde już jest.
No, 2 lata się uczyłem, ale już potrafię.
<laughs> Domyślam się. No ja akurat mechanikiem całe życie, dlatego wiem, że... O, kolektor 4, 2... O, proszę bardzo.
Się zaparło, no.
Jaka to jest pojemność tutaj tego?
1,6.
1,6. To będzie ze 100 koni?
1698 dokładnie.
Będzie ze 100 koni?
Generalnie akurat, bo to jest silnik AR00536 i on powinien mieć od 108 do 115 koni w serii.
No to powiedzmy tam, no 100 z haczykiem może, zależy.
No ale to jak wiadomo, podbucha się całkiem nieźle, Wszystko to wszystko.
Zależy. Jak ustawiony zapłon i tak dalej, to ma dużo zmiennych.
Oczywiście tak, od przełożenia dużo, dużo tematów można.
Bardzo. Gaźniki. Dlatego też to zapalanie, no cztery gaźniki muszą jakoś to, kurde, które też już mają ileś lat.
Tak, dokładnie. A to akurat te są w najlepszym stanie z tych, które dobrałem, także nic nie jest.
<laughs> To nie jest nowe. Giulia 1300, to ona pierwotnie miała 1300, czy?
Tak.
Aha, tam proszę.
I silnik właśnie był wymieniony.
Fajnie, fajnie. Kurde, jeszcze ta chłodnica też taka stara, jak było kiedyś. Gruba, stara.
Dokładnie. No, bardzo dobrze.
Wentylator bezpośrednio na pasku.
Tak jest.
Proste? Proste.
To jest fajna historia.
A, tu ma tak, nie ma belki, tylko ma nadwozie. No, drążki jak w Fiacie.
Jest.
No, super. No.